Witamy, witamy, wędrowne motyle. Znajdujemy się w Sztokholmie, w charakterystycznym i bardzo fajnym miejscu, które polecamy. Nie widzicie tego w kadrze. Tutaj znajduje się obok nas miejski ratusz, taki modernistyczny, bardzo fajny. Przypomina, przypomina jego ta dominująca część latarnię morską z Faro. W naszym tle wyspa Gamla Stan, chyba dobrze powiedzieliśmy. Jest przede wszystkim najważniejsza, najładniejsza. I w tle będziemy puszczać tego vloga nasze urywki z Gamla Stan. Co w nim takiego, co w niej takiego pięknego?
Gamla Stan bardzo przypomina nasz Gdańsk, ponieważ tak jak Gdańsk, Sztokholm należał do Związku Miast Hanzy. Jakie to są miasta, Marcin?
No właśnie.
Może ty byś wytłumaczył?
Ja bym... Nie, no ja mogę wymienić jeszcze, bo na przykład to jest Brema, był Hamburg, Kopenhaga, oczywiście w Polsce Elbląg na przykład. E, bardzo bogate miasta, bardzo bogate miasta na ówczesne czasy. Mm, aż e, mieszkańcy, czy też kupcy, rody kupieckie nie wiedziały, co z tym bogactwem robić. Ale to też takie charakterystyczne miejsca, e, jak Starówka Sztokholmu o, łączy podobieństwo właśnie do Gdańska, głównie za sprawą...
Za sprawą kolorowych, wysokich domów kupieckich, kilkupiętrowych, jak na owe czasy to bardzo dziwna sprawa, żeby y, dom miał cztery piętra na przykład.
O, właśnie.
I oczywiście czego nie mają?
Ale dlaczego miał cztery piętra? Pamiętasz, jak byliśmy na praktykach moich z geografii, dowiedzieliśmy się wtedy, nigdy tego nie zapomnę, że to wszystko wtedy już wiązało się z kalkulacją taką nieruchomościową pieniądza, tak? Płacono za działki, więc generalnie bogate domy pojemne były, oczywiście, cztero-pięciopiętrowe, ale zajmowały mało, tak, zajmowały mało.
Musiało być wąskie i, i
Dzięki temu wszyscy tutaj też się pomieścili na tej w sumie małej wyspie Gamla Stan.
no i dlatego też w, tej, w tym centrum na Starówce nie ma czegoś takiego jak ryneczek.
Tak.
I są tylko wąskie, takie klimatyczne uliczki i jeden tylko mały placyk, tak na dobrą sprawę.
I no, ten placyk, no niestety ma trochę czarnej, ponurej historii. Tutaj jeszcze w czasie wojen norwesko-szwedzkich król Krystian i Szwedzi tego do dzisiaj nie zapomnieli Norwegom. Odbyła się tak zwana krwawa łaźnia, czyli bardzo dużo mieszkańców Sztokholmu zostało wymordowanych, straconych.
Krwawa łaźnia.
Opozycja antynorweska, no wtedy właśnie tutaj cała praktycznie została wycięta.
Ale chciałam powiedzieć jeszcze, że polecamy przyjście do, na Starówkę wieczorem, kiedy wszystko jest bardzo ładnie oświetlone, bo co jest jeszcze bardzo charakterystyczne tutaj w Szwecji?
Dar, przede wszystkim jeszcze powiem, że darmowe wycieczki są z przewodnikiem. Niektórzy są przebrani za, takie, za takich świetlików dziewiętnastowiecznych w kapeluszach. Natomiast pytasz mnie pewnie o mnóstwo podświetlonych okien, tak.
Okien, lampy w oknach.
Szwedzi oświetlają bardzo pięknie okna światłem.
Może bardzo tęsknią po prostu za słońcem i za światłem.
A nawet są w stanie od czasu do czasu, głównie teraz w tym okresie poświątecznym, palić lampy E, takie, jakby to nazwać, analogowe.
No, takie
Nie, no.
Zwykłe lampy na żarówki, o.
Albo w formie zniczy przy wejściach do restauracji, do domów. Natomiast najpiękniejszy widok na Sztokholm wieczorem znajduje się tam, po drugiej stronie. Też nie widzicie tego w kadrze, uwierzcie nam za słowo. Po południowej części od Gamla Stan, dawna mm, dzielnica stoczniowa.
No, ładny widok właśnie na ratusz, pod którym my się aktualnie znajdujemy.